Rolnicy. Podlasie. Długoletni rolnik, Gienek Onopiuk z miejscowości Plutycz, który poświęcił swoje życie czterdziestu dwóm latom pracy w rolnictwie, boryka się obecnie z poważnymi problemami zdrowotnymi. W ostatnim czasie Gienek znów doświadcza kłopotów z nogą, które zmuszają go do przyjmowania różnorodnych lekarstw. Obecnie jestem na kuracji silnymi antybiotykami, zdradził znany z lokalnego serialu dokumentującego życie rolników z Podlasia. Nie jest jednak jasne, jaka dokładnie jest przyczyna jego zdrowotnych niedogodności. Rolnicy, Podlasie. Charakterystyczna ławeczka umieszczona przed domem to kwintesencja miejsca na społeczne spotkania w wielu polskich wsiach. W Plutyczach taka sceneria rozgrywa się przed domem Gienka i Andrzeja. Podczas naszej najnowszej wizyty w tej pięknej, pełnej uroku wiosce mieliśmy okazję dowiedzieć się, co dzieje się w życiu tych popularnych rolników. Andrzej poświęca swój czas na rozbudowę przydomowego ogródka, natomiast Gienek zmaga się z bólem nogi. Opowiedział o swoich problemach z nogą Sławkowi, właśnie relaksując się na wspomnianej ławeczce. Przeszedłem serię zastrzyków, regularnie stosuję także silne antybiotyki, przyznał Gienek. Nie jest pewien, skąd wzięły się jego problemy z nogą. Może to przez zbyt długie leżenie, zauważył Sławek. Należy zabrać się do pracy, a nie spędzać czas na bezczynności. Ból szybciej minie, jeśli nie będziesz skupiać się na swojej nodze, a skoncentrujesz się na przyjmowaniu lekarstw, poradził Jastrząb. Przypominamy, że to nie pierwszy raz, kiedy Gienek doświadcza kłopotów z nogą. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mężczyzna został zmuszony przerwać swoje zaangażowanie w nagraniach do serialu, gdyż musiał udać się na S O R z powodu poważnie opuchniętej i bolesnej nogi. Obecnie jednak perspektywy wyzdrowienia są optymistyczne, a Gienek odczuwa poprawę swojego stanu zdrowia. Życzymy mu szybkiego powrotu do zdrowia. Tymczasem zapraszamy wszystkich widzów na kolejne odcinki Rolników Podlasie, które są emitowane w każdą niedzielę o godzinie dwudziestej na kanale Focus T V.